Kim jest prokurator generalny? Prokurator generalny to jest od tego słowa, akurat w naszym zakonie, tego rozumienia słowa, człowiek, który jest pełnomocnikiem. Pełnomocnikiem akurat tutaj zakonu wobec Stolicy Apostolskiej. Zwróć uwagę, że prokurator generalny, nie wiem, w Stanach Zjednoczonych to jest ktoś, czy prokurator stanowy, to jest pełnomocnik stanu do spraw prawnych. De facto prokurator w systemie polskim to też jest, on w imieniu państwa wstępuje w spór z przestępcami, prawda? Takie jest założenie. Oczywiście prokurator generalny zakonu to nie chodzi o to, żeby wstępował w spór z jakimiś przestępcami, natomiast no właśnie jest pełnomocnikiem zakonu, czy jest tą osobą, która załatwia sprawę zakonu, stara się o łaski Stolicy Apostolskiej dla zakonu. Według naszych konstytucji każdy brat, każdy klasztor, każda prowincja, jeżeli ma jakąś sprawę do Stolicy Apostolskiej, to ją załatwia przez prokuratora generalnego. I tutaj są różne rzeczy, takie sprawy związane z pojedynczymi braćmi, czy mniszkami na przykład, to najczęściej rzeczywiście dotyczą spraw, że ktoś prosi o łaskę, o dyspensę, chcąc uregulować swoją sytuację po odejściu z zakonu, prawda? Czyli dyspensy od ślubów wieczystych, dyspensy od obowiązków wynikających z przyjętych święceń, to rzeczywiście to też są sprawy, którymi zajmuje się prokurator generalny. W kościele mamy, nie wiem, grekokatolików. Gdy taka osoba chciałaby wstąpić do naszego zakonu, co się zdarza, to też potrzebuje zgody Stolicy Apostolskiej. Ponieważ przez prokuratora generalnego takie sprawy są załatwiane, to jakoś zwyczajowo rzeczywiście prokurator generalny jest też takim doradcą generała zakonu do spraw kanonicznych, a tak samo różni prowincjałowie, czy też różni bracia, kiedy mają jakieś wątpliwości, jak powinno coś się zgodnie z naszym prawem odbywać, no to też prokuratora generalnego często pytają. Ja widziałem siebie jako duszpasterza. Po święceniach wyjechałem na Białoruś i 14 lat posługiwałem na Białorusi. To jest dla mnie bardzo ważne, bardzo piękne doświadczenie. I z tym kościołem białoruskim i z Białorusią jestem bardzo głęboko związany. To jest jakoś bardzo we mnie.
Natomiast też miałem takie głębokie przekonanie, że będąc w duszpasterstwie, najpierw byłem wikarem, byłem proboszczem, byłem przełożonym domu, jest niezwykle ważną rzeczą w naszym charyzmacie studium. I są takie osoby, które potrafią studiować same z siebie. Ja nie potrafię. Ja potrzebuję mieć zewnętrzny jakiś taki stymulator. Więc zapisałem się zaocznie najpierw na licencjat z teologii. Skończyłem. I to jest coś niezwykle pomagającego przez to, że masz na przykład książki, które masz do przeczytania. Normalnie by ci się nie chciało wstać i ich czytać rano, no ale będzie wstyd na jakimś egzaminie. Niby to jest mało szlachetna pobudka, że będzie wstyd, ale sprawia, że przeczytałem, przemyślałem. To było coś, co też ubogaciło moje kaznodziejstwo. Ja do dzisiaj mówię pewne rzeczy, które wtedy wyczytałem. I kiedy to skończyłem, minął jakiś czas, to sobie znowu pomyślałem, że no trzeba by coś zewnętrznie studiować. Pomyślałem, że zaocznie doktorat nie będzie wysokiej jakości. Jakieś takie studia bardzo konkretne, które się zawsze przydadzą. Najpierw się tego bałem, bo to raz w miesiącu trzeba byłoby dojeżdżać, ale jak sobie przeliczyłem, to sobie pomyślałem, że i tak ludzie mają 8 dni w miesiącu, kiedy są jakby weekendowe. Więc kiedy sobie nie narusza to poświęcenie tyle czasu na studiów w naszym zakonie, na coś, co jest charyzmatem, nie jest jakąś czymś niewłaściwym. I zacząłem studiować, też bardzo prawo kanoniczne myśląc o Kościele białoruskim, że to jest coś, co temu Kościołowi może służyć. Też bardzo skończyłem, czy pracę pisałem o kościołach wschodnich, żeby mieć takie, umieć rozróżnić, kto z moich parafian jest jakiego obrządku. I kto potrzebuje na przykład jakichś dodatkowych pozwoleń, żeby zawrzeć ważnie małżeństwo. Prawda? Więc i to niezwykle fascynująca rzecz. I to rzeczywiście jest przydatne. Też jako kanonista mogłem komuś pomóc. I na przykład jedna pani, której pomogłem uregulować jakąś sytuację życiową, małżeńską i po iluś latach mogła przystępować do sakramentów, no to powiedziała mi, no, że czuje się, jakby zmartwychwstała. I sobie wtedy pomyślałem, gdzie ja mogę mieć większą władzę, kiedy mogę ludzi przywracać do życia. Więc to jakoś było dla mnie bardzo ważne. Byłem też wtedy sędzią Trybunału w Witebsku, Kościelnego Sądu. Natomiast 4 lata temu była kapituła prowincjalna i Łukasz Wiśniewski został prowincjałem, z którym bardzo lubiłem rozmawiać. Wiedziałem, że może być taki pomysł, że mogę zostać kanonistą prowincji, takim prawnikiem kanonicznym prowincji, to się nazywa ten urząd, sekretarz prawny. Natomiast mam poczucie, że zrobiłem bardzo dużo, żeby nim nie zostać. Przekonywałem wszystkich, że jest to niewłaściwy <laughs> pomysł. Natomiast no, był taka sytuacja, kiedy do mnie zadzwonił. Uwierzyli mi. Uwierzyli mi, najpierw miał być ktoś inny, natomiast no, to tak się pozmieniało, że tamta osoba, która była przez kapitułę ustanowiona sekretarzem prawnym, dostała inną, też przez przełożonych, inną, ważniejszą funkcję. No i nagle była potrzeba. No i zadzwonił do mnie prowincjał i powiedział, że widzi jako konieczność, żebym przyjechał i objął ten urząd. I teraz wiesz co, takie, bo to jest trochę świadectwo. Ja wiem, że to ładnie zabrzmi to, co teraz powiem, ale to jakoś wierzę. Bo też to powiedziałem prowincjałowi, że od przyjaciela nie przyjąłbym takiej propozycji, bo robię inne rzeczy. My z Łukaszem Wiśniewskim jesteśmy w relacji przyjacielskiej. Natomiast od przełożonego przyjmę, bo to ma inną rangę. I nawet mieliśmy taką rozmowę. Ja mówię, dziękuję, że przyjąłeś <laughs> moją propozycję. Mówię, wiesz co, ani to nie była propozycja, ani jej nie przyjmowałem. I powiedział, dziękuję, że jesteś posłuszny. I powiedziałem tak, 20 lat temu powiedziałem, będę posłuszny tobie i twoim następcom. Tylko, bo to brzmi jakoś posłuszeństwo, że jestem na mocy posłuszeństwa, może brzmieć złowrogo, ale jest zupełnie odwrotnie. Bo ja głęboko wierzę, że w posłuszeństwie zakonnym, że z posłuszeństwem zakonnym jest łaska związana. Jest to moment rozeznania. I jeżeli, że mogę zaufać, tak jak ufam Panu Bogu, to mogę zaufać, że wykonując legalną decyzję przełożonego, że jestem związana łaska i że Pan Bóg chce, żebym to wykonał. To nie jest związane z tym, że będzie zawsze lekko, przyjemnie. To nie jest pewność, że nie wiem, nie oddam życia w związku z tym. Ale jestem związane dobro.
I dla mnie przełożony ma wobec mnie tę posługę, tę łaskę rozeznania. Bo wyjeżdżając wtedy z Białorusi porzuciłem, zostawiłem coś bardzo ważnego. To dzieło, ale ludzi konkretnych. Natomiast wierzę, że ponieważ to się odbywało w posłuszeństwie, to Pan Bóg się o to zatroszczy. I podobnie, kiedy generał poprosił mnie, żebym też w mocy, w duchu posłuszeństwa przyjął to oficjum, to je przyjąłem z całym drżeniem, prawda, z bojaźnią i drżeniem. I mając przekonanie o swojej niegotowości, nigdy bym siebie nie wybrał na ten urząd. Natomiast no, pomijając różne jakieś tam strachy psychologiczne, emocjonalne, no to tak, wierzę, że za tym jest łaska. Nie wiem, co z tego będzie, bo możliwe, że to jest na rok tylko, prawda? Moment przygotowania. Natomiast w pokoju serca mogę podążyć za tą decyzją. No i tak to widzę. Trochę jeszcze wracając do prawa kanonicznego, przecież dla mnie prawo kanoniczne też jest bardzo dobrym narzędziem takiego charyzmatycznego rozeznawania. Bo ono wprowadza pewien porządek. Prawo kanoniczne, kanon, czyli jak powinno być. I są takie sytuacje, no właśnie, że jest jakaś decyzja, no i sobie mówię, to jest mój legalny przełożony, jest, mógł taką podjąć, mógł podjąć. To zatem idę. Coś jest, będzie ważne, ale do godziwości jest trzeba. Czyli no staramy się unikać tego, co jest przeciw tej godziwości danego aktu. Jak to powinno wyglądać? I tak uważam, że to jest doskonałe narzędzie, do tego ono jest, do jakiegoś takiego rozeznawania charyzmatycznego. Więc dlatego jestem trochę w tym miejscu, prawda? Tak to się odbywało, że traktowałem swoich przełożonych jako proroków, którzy mi mówią o moim życiu. No, Kościół to jest miejsce, gdzie się udziela Bożej łaski. I oczywiście w prawie kanonicznym my mówimy o relacjach i mówimy o władzy i sile mocy, prawda? Tylko trzeba pamiętać, że w Kościele władza, moc to jest miłość i łaska. I jakby tylko o tym. Jeżeli zapominamy o tym, że no władza w Kościele służy przekazywaniu łaski i miłości Bożej, no to zupełnie tracimy sens prawa Kościoła, prawa kościelnego, sens Kościoła. No i tak rozumiem prawo kanoniczne i tak rozumiem, wracając trochę do końca, urząd prokuratora generalnego, czyli tego, kto ma się troszczyć. Prokura, kurator. Ten, który się troszczy o sprawy zakonu, które są tak naprawdę sprawami braci i sióstr.